Mój dłuższy klocek prostopadłościenny, e, znaczy one są trzy jednakowe, natomiast mam na myśli dłuższy bok. Zobaczcie, to jest ten dłuższy bok, prawda? A tutaj mamy krótszy, który są kwadratami. Widzicie, to jest kwadrat. E, I z tamtej strony też oczywiście byłby jakiś tam kwadrat, jakbym tutaj, słuchajcie, poprowadził. No więc ten dłuższy bok, pytanie, czy on jest osiem. No zobaczcie, bo tak naprawdę nie jest to nic specjalnie trudnego. Wystarczy, że dostrzeżecie jedną rzecz. Tutaj jest ten dłuższy bok. O. I tutaj odtąd też jest ten dłuższy bok. Jak zobaczycie, tak naprawdę ta linia tutaj jest yy, linią taką yy, przecinającą, prawda? Ale ten bok jak oznaczę sobie jako x i tutaj jako x, no to ja ewidentnie widzę, że dwa x równa się szesnaście. Więc jeżeli chcę policzyć, ile ma długość ten dłuższy bok naszego prostopadłościanu, no to dzielę sobie przez dwa i mam osiem. Były jakieś jednostki? Były, czyli osiem, słuchajcie, e, centymetrów. Czyli tutaj zdecydowanie możemy powiedzieć, że jest to prawda. No i pytanie jest jeszcze o objętość jednego takiego klocka. Żeby obliczyć objętość klocka, czyli objętość prostopadłościanu, nie wiem, czy pamiętacie, ale wzór na objętość prostopadłościanu to jest A razy B razy C. Może ja szybciutko jakiś taki klocuszek, słuchajcie, tutaj namaluję. To jest oczywiście moja podstawa i kwadrat, mam nadzieję, że to widzicie. Cyk, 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 cyk. Ciekawe, jak bardzo mi się to uda ładnie zrobić szybko. I teraz łączę sobie tu. Eee, jednak mi się postanowił obrazić. Nie połączy mi? Połączy mi. Dobra. I teraz zobaczcie, tutaj mamy tak naprawdę A, B i C. Tak wygląda ten prostopadłościenny klocek. My oczywiście nasze C znamy, to jest te C, nasze to tak jakby osiem, prawda? To jest ten dłuższy bok. A tutaj mamy, no tutaj mamy, powiedzieliśmy sobie kwadrat, więc ja mogę oznaczyć, że to jest A i A. I teraz zobaczcie, to A jest tutaj, to A jest tutaj, to jest moje A. I do tego dochodzi jeszcze ten x, widzicie? Czyli mógłbym napisać, że A dodać x to łącznie jest, zobaczcie ile, widzicie to? To jest jedenaście centymetrów. Więc jeżeli ja wiem, że x jest osiem, to w ten sposób mogę powiedzieć Wam, że A równa się trzy centymetry. Więc jeżeli chcemy teraz obliczyć objętość naszego prostopadłościennego klocuszka, to mnożymy trzy razy trzy razy dłuższy bok, czyli osiem. Czyli mamy, zobaczcie, dziewięć razy osiem, czyli siedemdziesiąt dwa centymetry, oczywiście sześcienne, jak na objętość przystało, czyli kolejne stwierdzenie jest prawdą. Słuchajcie, jak widzicie, zadanie